Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowej lekcji, na nowej lekcji. Witam lub raczej witamy, bo tutaj oczywiście jak zawsze przy mnie jest Daisy i jeszcze króliczek Wiktora. Moi drodzy, dzisiaj chciałabym powiedzieć kilka słów o bardzo przydatnym, bardzo często używanym czasowniku w języku niemieckim, a dokładnie o czasowniku kommen, ponieważ mam wrażenie, że kiedy uczymy się tego czasownika, jesteśmy osobami początkującymi, to nam się wydaje, że on jest taki prosty. No bo przecież kommen znaczy no albo pochodzić, na przykład ich komme aus Polen oder du kommst aus Deutschland, e, ale też kommen słownik nam tłumaczy jako przychodzić. No przychodzić. I by nam się wydawało, że to jest to samo przychodzić, co u nas w języku polskim. W ogóle wydaje nam się, że kommen, taki czasownik jak w języku niemieckim kommen, również u nas w języku polskim funkcjonuje. Jakieś tam jedno słowo, no przecież przychodzić. No nie do końca. Moi drodzy, jakbyśmy się w to tak głębiej zagłębili, to u nas w języku polskim nie ma takiego słowa, które ma takie zastosowanie jak niemieckie słowo kommen. Dzisiaj na moim fanpage'u na Facebooku Niemiecki w prosty sposób udostępniłam takie zdanie. No, większość osób z Was na pewno to zdanie zna. A dokładnie ich komme sofort. Ich komme sofort. Bardzo często ja je używam, bardzo często Niemcy używają. Praktyczne zdanie, krótkie zdanie. No i sprawdziłam, jak tłumacz Google to zdanie przetłumaczy nam na język polski. Tłumaczy w sposób taki: przyjdę natychmiast. Przyjdę natychmiast. No ale teraz, moi drodzy, zadajcie sobie pytanie, czy wy w ogóle w języku polskim mówicie takie zdanie, przyjdę natychmiast, bo ja osobiście nie. Jak w języku polskim takie niemieckie ich komme sofort w sposób bardziej praktyczniejszy możemy przetłumaczyć? Możemy powiedzieć, zaraz będę. Możemy powiedzieć, już idę. W momencie na przykład, kiedy Wiktor się kąpie w łazience, a ja jestem w kuchni i on mnie woła, mama, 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 no to ja po niemiecku bym powiedziała, ich komme sofort. Po polsku mogę powiedzieć, już biegnę. Albo kolokwialnie w języku polskim, lecę. Jestem na przykład yy, gdzieś na mieście samochodem, kieruję samochodem i mój mąż do mnie dzwoni, kiedy będziesz, kiedy będziesz, a ja już jadę w stronę domu i jadąc samochodem, podkreślam, w języku niemieckim bym powiedziała, ich komme sofort.
Ich komme gleich też może być, gdyby ktoś się zastanawiał, czemu ja z tym sofort. To jest obojętne, tak? Sofort to jest tak jeszcze szybciej. Gleich raczej zaraz, sofort już natychmiast, to jest takie sytuacja, ich komme sofort, że już, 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 tak, już jadę, już biegnę, już lecę, już idę. No raczej my nie mówimy przyjdę natychmiast, jakoś to mi w ogóle nie leży w języku polskim. Do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że nie każdy z Was zdaje sobie z tego sprawę, że to kommen w niektórych, podkreślam, sytuacjach możemy na język polski przełożyć na nasze słowo jechać, tak? Jechać. Bo w sytuacji tej, którą ja opisałam, że ja wracam samochodem, jadę do domu, chcę powiedzieć, że zaraz będę, już jadę, tak? E, po polsku to jest całkowicie normalnie brzmi, już jadę, tak? No jadę, zaraz będę, już jadę, w sensie w stronę domu. No to po niemiecku, gdybym ktoś wpadł na taki pomysł, a wpadacie, moi drodzy, bo wiem to z doświadczenia tutaj moich uczniów, że ich fahre, to to jest niepoprawnie. Wyobraźcie sobie, że to jest niepoprawnie. To by wręcz znaczyło, że ja fahre, że jadę raczej w drugą stronę, a nie do domu. Po prostu, moi drodzy, kommen wyraża nam kierunek w stronę rozmówcy. I to na język polski, zaraz podam inne przykłady, to na język polski mm, może znaczyć, coś gdzieś swędzi, może znaczyć y, zarówno idę, biegnę, przyjdę, lecę, kolokwialnie też mówimy, a już lecę, tak, już lecę, e, może znaczyć jadę, przyjadę, już jadę, tak, jadę i tak dalej. Tutaj cały czas będzie chodziło nam o słowo kommen, ponieważ jest na przykład sytuacja, jesteśmy w pracy, jesteśmy w toalecie, woła nas szef, gdzie jesteś, gdzie jesteś, tak? Szef mnie woła, Johanna, Johanna, a ja wychodzę z tej toalety, to jak bym powiedziała po polsku? Idę, tak? No i mamy przecież jeszcze czasownik gehen, iść. Tu w tej sytuacji powinnam użyć ich komme. Przychodzę? No bez sensu. No właśnie w języku polskim my nie używamy tak często słowa przychodzę, ale tu mamy na myśli, że ja z tej toalety idę w kierunku mojego stanowiska pracy, czy w kierunku szefa, więc mówię ich komme. Bo gdybym powiedziała ich gehe, to by znaczyło, że ja idę w drugą stronę, czyli nie wiem, wychodzę z tej pracy i idę sobie gdzieś tam, nie wiem, do domu, gdziekolwiek. Na pewno by to nie znaczyło, że ja wracam, że ja wracam w sensie idę do tej osoby, która mnie woła.
Yy, naprawdę bardzo dużo osób myli czasowniki kommen z gehen. Dzwonię do koleżanki i pytam się, wann kommst du zu mir? Czyli, no kiedy ty do mnie przyjdziesz? Czyli kiedy ty przyjdziesz do mnie? Ale gdybym zadała pytanie, no kiedy idziesz na przykład um, do Rewe, tak, do marketu Rewe, to bym zadała pytanie tam wann, czy tam um wie viel Uhr gehst du zu Rewe? Um wie viel Uhr gehst du, tak? Ponieważ mam tu na myśli, że ta moja koleżanka no idzie do tego Rewe, a nie do mnie. Przecież kiedy kogoś wołamy, to wołamy komm, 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 komm her. Nie komm hier, tutaj a propos, jeśli ktoś z Was mówi hier, to jest błąd. Mamy komm her, o tym kiedyś nagrałam lekcję, nie będę teraz na ten temat za bardzo się wgłębiać. Komm her, czyli kogoś wołamy, no chodź, chodź. Oder komm, komm, komm zu mir, przyjdź do mnie, komm zu mir, komm, komm. A jeśli chcemy do kogoś powiedzieć, no idź już do domu, idź już gdzieś sobie tam, tak, to mówimy geh. Geh, ponieważ chcemy, żeby ta osoba od nas odeszła, a nie do nas przyszła. Czyli kiedy, z, i, czyli po prostu jeszcze raz, kommen może naprawdę w wielu sytuacjach, mam jeszcze teraz jeden pomysł, właśnie mi się nasunął w tym momencie, kiedy to, to kommen też może znaczyć przyje, przyjeżdżać, przyjedzie, tak? Yy, na przykład stoimy sobie na przystanku i pytamy się, wann kommt der Bus? Kiedy on, no po polsku, kiedy on przyjedzie, ten bus. Wann kommt der Bus? Yy, ale są jeszcze takie sytuacje, które tutaj troszeczkę odbiegają od, od tej zasady, od tej logiki, którą Wam przedstawiłam. To jest w takiej sytuacji, kiedy mm, pytamy się o drogę. Czyli na przykład nie wiemy, jak dojść na dworzec, czy tam na dworzec główny, Haupt, Hauptbahnhof, czy tam po prostu Bahnhof. I zaczepiamy kogoś na ulicy, no i wtedy pytamy się, wie komme ich? Czyli tu jakby to trochę odbiega od tej logiki, no bo przecież my, wie komme ich, czyli jak ja e, dojdę, wie komme ich zum Beispiel, wie komme ich zum Bahnhof, tak, wie komme ich zum Flughafen i tak dalej na, na e, lotnisko. No w takich sytuacjach po prostu będzie wie komme ich. Wie komme ich, jak ja tam po prostu dojdę, przyjdę, w jaki sposób. Mógł po prostu, żeby ktoś mi wytłumaczył drogę. I jeszcze ostatnie tutaj zdanie, że na pewno osoby, które mieszkają w krajach niemieckojęzycznych i tutaj wsłuchują się w to, co mówią Niemcy, nie tylko w pracy, ale tak, e, jeśli macie jeszcze możliwości w innych sytuacjach, kommen, tak, w takim trybie rozkazującym, bardzo często Niemcy używają e, w takim znaczeniu, jakby, jakby to powiedzieć, e, w, w ramach takiej zachęty.
Gdzie nagle mogą być połączone czasowniki kommen i gehen, tak? Siedzimy sobie na przykład tutaj z Wiktorem na, u nas na sofie i mówię do Wiktora: komm, komm, wir gehen nach draußen. Mówię takie, no tu komm, tu gehen, tak, tu kommen, tu gehen, trochę by się wydawało bez sensu, ale to komm, to pierwsze komm, to jest taka zachęta, no chodź, no chodź, chodź, idziemy, idziemy na zewnątrz, tak? Komm, e, komm, coś tam, coś tam, zrobimy to i to, komm. Czyli to komm e, bardzo często on siedzi koło mnie. Czyli to niekoniecznie to komm w trybie rozkazującym może znaczyć tylko takie coś, że, kto, że wołamy kogoś, żeby ktoś do nas przyszedł, bo przecież na przykład w tej sytuacji, kiedy Wiktor siedzi obok mnie, to on jest obok mnie, on nie musi do mnie przychodzić, tak? Ale ja mówię do niego komm. I potem mówię, co byśmy mogli sobie zrobić, tak? Zachęcam go do danego działania. Czyli to komm w trybie rozkazującym, tak? E, też pełni tutaj funkcję takiej zachęty kogoś do tego, abyśmy coś mogli zrobić. Na przykład mogę powiedzieć do Daisy teraz: Daisy, komm, wir gehen spazieren. Wir gehen spazieren. To jest dowód na to, że moja Daisy rozumie język niemiecki. Ja, wir gehen, aber gleich. Ja, wir gehen. No i powiemy, że gehen. I ja teraz idziemy na spacer, no bo wiadomo, my sobie idziemy gdzieś w pola, tak, pobiegać. Nie, Daisyusiu? Obiecałam, więc <laughs> muszę dotrzymać obietnicy. Jezu, jedenaście minut miało być krótko, jest tak jak zawsze. Mam nadzieję, że to jest yy, dla osób początkujących troszeczkę jaśniejsze. Tutaj użycie tego czasownika kommen w porównaniu też z czasownikiem gehen.